Panie, pa Panie Pawle, jak wrażenia po wizycie w browarze? Piwa pan spróbował?
<laughs> Piwa niestety nie spróbowałem, bo już sporo lat nie piję, ale, ale, ale w ogóle. Natomiast moja pierwsza, mówiłem panu prezesowi, że pierwsza moja praca to była właśnie w browarze, w Niemodlinie. Mam nadzieję, że w końcu ten browar też, że ten browar też w końcu też dołączy, bo też zawsze ubolewałem, że został zamknięty swego czasu. Teraz nie wiem, czy tam się cokolwiek dzieje, już nie mieszkam w tej miejscowości kupę lat. Ale jeśli chodzi o to, to jest coś nieprawdopodobnego. Zderzenie tej, tej historii z dniem dzisiejszym, z nowoczesnością. I to jest polskie, nasze, to jest bardzo istotne.
Pan, pan prezes zmienia gospodarkę, odbudowuje browar, przywraca tradycję. Pan robi coś podobnego w Polsce.
To nie tak do końca. Pan prezes porusza się jeszcze w, w, w bardzo ciężkich warunkach. Ja chcę zrobić wszystko, by te warunki były znacznie łatwiejsze. Przede wszystkim my jesteśmy w tej chwili krajem neokolonialnym. My jesteśmy krajem, w którym, w którym tak naprawdę, mm, który służy wyprowadzaniu pieniędzy tak naprawdę z Polski. Krajem banksterskich, korporacyjnych. Gdybyśmy stworzyli system, ja powiem w wielkim uproszczeniu, to jest naprawdę ogromne uproszczenie, podobne do węgierskiego, czyli ochrony interesu narodowego, interesu wspólnoty, to jestem przekonany, że przy naszej energii, bo tutaj w ogromny sposób, w, w ogromnej mierze prezes zawdzięcza swój sukces przede wszystkim energii, przede wszystkim, przede wszystkim woli walki i mnóstwo energii idzie właśnie w tę walkę zamiast proces twórczy. Doprowadzenie do normalnego systemu spowo- może spowodować wyzwolenie, danie warunków wy-, wy-, tej energii spowoduje, że w ciągu kilku, kilkunastu lat my jesteśmy potęgą. Jestem przekonany co do tego. Zauważcie, że, że na polską siłę, polska siła robocza mieści się w pierwszej trójce na świecie, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na nią w, w, w świecie. W Europie jesteśmy na pierwszym miejscu. Pamiętam z lekcji historii, kiedy był specjalny, ogromny taki temat, to był nawet często temat maturalny, wielka emigracja po powstaniu. Wyemigrowało wtedy kilkanaście tysięcy ludzi i został ten temat określony jako wielka emigracja. Powiedzcie mi, jak nazwać fakt wyemigrowania trzech milionów blisko Polaków w ciągu kilkunastu, czy właściwie kilku nawet lat. Ja to nazywam ostro, nazywam to eksterminacją polskości. Bo zauważcie, że w sytuacji takiej, gdzie Mamy do czynienia z brakiem wolnego rynku, z grabieżczą gospodarką korporacji i banków zachodnich, obcych, tak to nazwijmy, obcych. Ludzie nie mają poczucia bezpieczeństwa bytu, ludzie nie mają pracy, w związku z tym, mówiąc kolokwialnie, się nie rozmnażają. Czyli mamy do czynienia z niżem demograficznym, wyprowadzaniem Polaków z ojczyzny, którzy po prostu muszą z czegoś żyć, i jednocześnie wprowadzaniem do Polski uchodźców z krajów afrykańskich, arabskich. Ja naprawdę nie jestem, ja jestem chrześcijaninem, ja bym wszystkich tych ludzi, tych, którzy ze względu na biedę, ze względu na prześladowania opuszczają swoje, muszą opuścić swoje ojczyzny, przytulił do serca. Ale nie stać nas na to. Nie stać nas na to, by realizować politykę, by być ofiarą polityki mocarstw, które prawdopodobnie chcą sobie zrobić z Polski między Rzymem a Bizancją taką fosę, w której będzie mieszkała bezładna, łatwa do kontroli, do skontrolowania wielokulturowa masa. My mamy naprawdę, jeśli Żydów uważa się za naród wybrany, to uważam, że również Polaków należy za taki naród wybrany uznać. Ale jednocześnie, jeśli chodzi o takie bardzo mocne nacjonalistyczne, czasami już przegięte akcenty, często mówię tym żydożercom, tak to nazwę, mówię tak, że nie sztuką jest mądre księgi spalić, sztuką jest z mądrych ksiąg nauczyć się czytać i napisać mądrzejszą. Jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jestem pewien.
Czy referendum jest krokiem na drodze do zmiany?
Referendum jest w tej chwili w, no, bardzo ważną sprawą, dlatego że mm, pozytywny jego wynik, z mojej perspektywy pozytywny, czyli zmiana ordynacji wyborczej, zażądanie przez obywateli zmiany ordynacji wyborczej, yy, przy przekroczeniu tego, tej, tej, tej bariery ogromnego utrudnienia, jakim jest, jakim jest próg frekwencyjny, pięćdziesięcioprocentowy próg. Jeżeli osiągniemy ten próg, to wtedy referendum jest wiążące dla władz i wówczas następny Sejm nie robi łaski obywatelom, bo musi przynajmniej ordynację mieszaną wprowadzić na, yy, zgodnie z wolą narodu. Ale jeżeli do tego Sejmu się dostaniemy, to zrobię wszystko, by było to jednak czterysta sześćdziesiąt jednomandatowych okręgów wyborczych. Te jednomandatowe okręgi wyborcze są warunkiem, ja, ich nie trak-, ja nie traktuję wcale J O W-ów jako jakiś idealny system, który ma trwać przez stulecia, chociaż w Wielkiej Brytanii ten system od, od blisko stu lat się sprawdza. Ale traktuję, ponieważ w Polsce nie została przeprowadzona dekomunizacja, I rządzą cały czas te same klany. Tu nie chodzi nawet o jakiś rewanżyzm, czy jakieś sprawy związane z ideologią, tylko po prostu klany, które uwłaszczyły się na państwie i na obywatelach, bezideowe, bez y, takiego poczucia przynależności do wspólnoty, tylko z, taką, z takim rysem uzurpatorsko-władczym. Mm, one nie zostaną rozwalone inaczej. Oni od osiemdziesiątego dziewiątego roku wybierają się sami z pomiędzy siebie. Więc ten T J O W traktuję przede wszystkim jako granat, który rozwala, rozwala ten układ. Bo nie było przeprowadzonej dekomunizacji. W Czechach na przykład te J O W wcale nie były takie niezbędne, z tego względu, że oni po prostu zrobili dekomunizację. Przez dziesięć lat nie byli funkcjonariusze, czy byli partycypanci e, układu, nie mieli prawa partycypować w nowym jakimś rozdaniu. I w sposób naturalny społeczeństwo, obywatele mieli kontrolę nad władzą. U nas natomiast władza ma kontrolę nad obywatelem. W Lubinie przede wszystkim, w Lubinie przede wszystkim mm, będziemy mówić o referendum. Z całą pewnością. I mogę od razu powiedzieć, że nie będzie żadnego programu. Zresztą w ogóle słowo program, czy, czy, czy program to jest największe kłamstwo wyborcze. Największe kłamstwo wyborcze. Proszę mi pokazać choć jedną partię, która zrealizowała swój program. Przykładem tego, że, kłam, że to jest kłamstwo wyborcze, że to jest żerowanie na ludzkiej naiwności, jest choćby ten program Platformy Obywatelskiej, te słynne cztery razy tak, które zostały zupełnie odwrócone. Mieli obniżyć V A T, co zrobili? Podwyższyli ten V A T. Pan Petru, który w tej chwili wchodzi z tą nową formacją, chciałem Państwu przypomnieć, uważał, że Tusk podniósł ten V A T za mało. Proszę sobie przypomnieć, Tusk podniósł V A T za mało. Tak uważał wtedy Petru. Program to jest bzdura, ściema. Można, ja mówię o strategii rozwiązywania problemów. Najpierw trzeba wskazać, jakie mamy problemy. To akurat niestety nie jest żadną sztuką, bo problemy są wszędzie. Problem jest, mamy zdeformowane sądy i prokuratury, mamy zdeformowaną edukację, mamy, yy, mamy yy, w Polsce banksterkę i wszechwładzę obcych korporacji. Należy przede wszystkim wskazać problemy i drogi do ich rozwiązania. Jeżeli na przykład przychodzi do mnie, przychodzą do mnie frankowicze i mówią: panie Pawle, czy pan nam obieca, że pan w programie wpisze pomoc dla frankowiczów? To ja mówię na dzień dobry, nie mogę wam obiecać w programie pomocy dla frankowiczów, bo całą sprawę traktuję globalnie. To nie jest problem tylko frankowiczów, tylko problem polega na tym, że z Polski są wyprowadzane bezkarnie pieniądze przez obce korporacje bankowe. To jest problem i ten problem należy rozwiązać w, w, w pierwszej kolejności. Problemem jest to, że nadzór finansowy nie pilnuje interesu obywateli, a, a interesu urzędników i interesu banków. Tu jest problem. W problemie bankowości, czy tej wszechwładzy banków, korporacji zachodnich, Mieści się tak problem frankowiczów, jak i problem na przykład kredytobiorcy, takiego jak ja, złotówkowego, czyli właśnie ofiary lichwy, a nie kredytu. I braku opieki państwa nad obywatelem w tym zakresie. To jest przede wszystkim problem. Czy pani Elbanowska, która mówi, czy pan może jest nam obiecać, że sześciolatki bez, bez zgody rodziców nie pójdą do szkoły? Mówię, nie mogę pani tego obiecać, mogę pani obiecać, że będę tego sześciolatka traktował jak własne dziecko. Natomiast cały system edukacji wymaga gruntownej reformy, a nie tylko problem sześciolatków. Na tym to polega.
Jak, jak zachęcić?
I teraz, i teraz to, co jest istotne. Strategia tak naprawdę to jest szukanie porozumienia społecznego, szukanie zgody między dwoma grupami interesu. Na przykład mamy w tej chwili do czynienia z takimi czasami, że tak naprawdę wspólnym interesem pracodawców, pracodawców i pracobiorców jest prawo podatkowe czy prawo gospodarcze. Ja y, nie powiem w tej chwili nazwisk, ale doprowadziłem do spotkania takiej, y, powiedzmy, sztandarowej postaci interesu pracodawców i sztandarowej postaci y, y, reprezentanta interesów pracowniczych. Cztery godziny ze sobą rozmawiali i w osiemdziesięciu procentach się zgadzali. W osiemdziesięciu procentach. Związkowiec z, z kapitalistą. Wszystkie grupy pols- polskie, polskiego, cały, cały interes polski jest zagrożony. Jest zagrożony. Chciałbym, żeby udało nam się osiągnąć taki sukces, jaki osiągnął pan premier Orban na Węgrzech. Jestem przekonany, że jeżeli uda nam się trafić na tą drogę, to wkrótce razem z Węgrami będziemy budować nowy porządek w Europie. Był taki moment, że rzeczywiście z tymi koncertami było dramatycznie. No jak, dlaczego? No z tego powodu, że wszedłem na drogę konfliktu z systemem, no po prostu, najnormalniej w świecie. I to, to nie było, dla mnie to nie było żadne zaskoczenie, żadnym zaskoczeniem. Ja zresztą pamiętam, jak już podjąłem decyzję o naprawdę pójście, o, o, o wyjściu na wojnę z tym systemem. Wcześniej ogłosiłem ze trzy lata temu czy cztery rodzinie podczas jednej, podczas świąt. Ogłosiłem, że tatuś idzie na wojnę z systemem, a w związku z tym muszą być przygotowane, że wkładając do ściany plastikowy pieniążek, niekoniecznie muszą otrzymać papierowy. I wiadomo, no jeżeli, jeżeli się walczy z, z całym systemem partyjnym, z partiokracją, no to nie masz, jesteś, jesteś przez ten system niszczony, czy to dotyczy czy Polski, czy, czy, czy jakiegokolwiek innego państwa.
Koncert w Rudzie był bardzo udany, a jakby pan zachęcił ludzi, na przykład w Oświęcimiu czy w Chrzanowie, do tego, żeby byli aktywniejsi?
Proszę pana, już bardziej zachęcać niż zachęcam nie jestem w stanie. Mówię, że trzeba się aktywizować, trzeba przede wszystkim ten wynik referendum jest bardzo istotny, bo on stawia partiokratów pod murem. Bez względu, on, tak jak powiedziałem, Jowy są granatem, który rozwala zacementowaną scenę polityczną.